Dzień dobry. Proszę Państwa, policja odzyskała biżuterię o wartości sto tysięcy złotych, około sto tysięcy złotych. Jak czytamy na portalu policja kropka p l, oszust na lekarza wpadł w policyjną zasadzkę. Szybka reakcja policjantów z Woli i przy współpracy stołecznych kryminalnych doprowadziły do zatrzymania trzydziestotrzyletniego oszusta. Seniorka odzyskała biżuterię wartą sto tysięcy złotych. Podejrzany usłyszał zarzut oszustwa, działając w warunkach recydywy i został tymczasowo aresztowany na trzy miesiące. Okazuje się, że to takie, tak, taka, takie oszustwo na legendę, czyli jest wymyślona bajka, którą się komuś usiłuje sprzedać przez telefon. W tym przypadku to był lekarz, który zadzwonił, znaczy podszywaj, oszust podszył się pod lekarza, poinformował dziewięćdziesięcio, zaraz wam powiem, dziewięćdziesięciosześcioletnią kobietę, że jej, jeden z członków jej rodziny uległ wypadkowi, że potrzeba drogiego leku ratującego życie. No i ona chciała po prostu pomóc, więc uwierzyła w tą legendę. Miała wydać biżuterię swoją. Oszust w charakterze kuriera przyszedł do jej mieszkania, no i wtedy został aresztowany przez, przez policję. Sposób działania zawsze ten sam, zmieniają się tylko legendy, które są opowiadane przez, przez oszustów. Uczulajcie seniorów na możliwość wystąpienia takich zdarzeń, możliwość tego, że ludzie będą dzwonić, oszuści będą dzwonić z takimi informacjami. Trzeba zrobić jakąś procedurę taką wewnątrz rodziny, która pozwoli seniorowi od, oddzwonić do kogoś, do kogoś, kto pomoże w takiej sytuacji, jeżeli dostanie takie, jeżeli spotka się z taką, z takim telefonem, właśnie z takimi informacjami, że ktoś tam prowadzi dochodzenie, albo ktoś uległ wypadkowi, albo, albo ktoś popełnił przestępstwo i ma iść do więzienia, trzeba go wykupić. Policja co chwilę informuje o takich rzeczach. Na szczęście policja ma wiele sukcesów w tym w łapaniu takich sprawców. Niemniej wrażenie mam takie, że, że tych ludzi przybywa, tych ludzi, którzy chcą oszukać. No, a policjanci wyłapują tylko część z nich. Jak wiadomo, niektórzy nie, nie zrażają się tym, że zostali już raz złapani, jak w tym przypadku, tylko, tylko nadal po, po wykryciu już jednego takiego przestępstwa, w którym uczestniczyli, nadal starają się w ten sposób zwiększyć stan swoich, swojego majątku. Gratuluję policji sukcesów. Oczywiście życzę kolejnych, szczególnie takich, w których odzyskiwana jest, jest biżuteria i złoto, bo to nas najbardziej tutaj interesuje. Dziękuję Państwu za uwagę tymczasem i zapraszam na kolejne porcje informacji w ciągu dzisiejszego dnia. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.